Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. dwudziestego siódmego grudnia tysiąc sześćset siedemdziesiąty trzeci rok. Dwudziestosześcioletnia święta Maria Małgorzata Maria Alacoque poszła tego dnia adorować Pana Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. I ten właśnie Jezus otworzył swoją pierś i powiedział: Moje boskie serce płonie tak silną miłością ku ludziom, że nie może dłużej utrzymać tych gorejących płomieni zamkniętych w moim łonie. Ono pragnie je rozlać za Twoim pośrednictwem i pragnie wzbogacić ludzi swoimi skarbami. Po tych słowach Pan Jezus wziął serce swojej służebnicy, świętej Małgorzaty, i symbolicznie umieścił je w swoim sercu. Następnie wyjął je ze swego serca i oddał gorejące serce Małgorzacie. Jezus dzisiaj chce rozgrzać nasze serca. Śpiewamy piękne słowa w jednej z pieśni do serca Jezusa. Serce Twe, Jezu, miłością goreje, serce Twe w ogniu miłości topnieje, a nasze serca zimne jak lód i próżny zda się Twej męki trud. Gorąc naszych serc jest czasami złudny, dopiero, dopiero kiedy Jezus je rozgrzeje, umieszczając w swoim sercu gorejącym ognisku miłości. Wtedy prawdziwie będą gorące i mogą zapalać innych. Nic bez Jezusa. Bez Niego będzie tylko wewnętrzne zimno serca. Faryzeusze i uczeni w piśmie są określani dzisiaj przez Jezusa jako mądrzy i roztropni. Uważają, że sami zapalają innych. Niestety błądzą w swojej mądrości. Złudny jest gorąc ich serc. Polegają na sobie. Dlatego Jezus wysławia Ojca, że objawił te rzeczy, czyli sprawy Królestwa Niebieskiego, prostaczkom. Z języka greckiego nepios, czyli w zasadzie dzieciom, małym dzieciom pełnym ufności. Grono apostołów jest grupą ludzi nieskomplikowanych, prostych, nie prostackich, ale właśnie prostaczków. Ci przyjmowali Jezusa i Jego naukę, faryzeusze zaś nie. Bóg nie daje nic na siłę, nie zmusza nas do przyjęcia dobrej nowiny.
Innym razem Jezus powiedział do Małgorzaty: oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian za to otrzymuje wzgardę i zapomnienie. Ty przynajmniej staraj się im mi zadość uczynić, o ile to będzie w twojej mocy, za ich niewdzięczność. Zaproszeni jesteśmy, kochani, do wynagradzania za niewdzięczność faryzeuszów i uczonych w piśmie, czyli tych wszystkich, którzy również obecnie są pozamykani w swoich teoriach, pociągnięci w inną stronę, nieotwarci na Boga i Jego Ewangelię, ale też do wynagradzania za naszą niewdzięczność i oziębłe serce. Zadanie na dziś. Zaśpiewaj litanię do serca Pana Jezusa. W domu, w kościele, na spacerze, grzejąc przy Jego sercu swoje serce, wynagradzając za każdą oziębłość Twojego serca i wszystkich serc na ziemi. Przynajmniej Ty.